No więc widzowie, zapowiada się odcinek z edycją Squid Game Minecraft. Tylko potrzebuję jakoś dwudziestu widzów do tego. W przyszłości będzie oczywiście większa replika tego, ale obecnie potrzebuję dwudziestu widzów. Nie muszę mieć mikro ani nic, bo nie będą musieli się odzywać. Hmm, co tam jeszcze? Kto się do tego zgłasza, musi napisać w komentarzu nad, pod tym shortsem ja zgłoszenie. I jeszcze jest jedno wymaganie, posiadanie czterech modów, które, po, które napiszę takowej osobie w odpowiedzi. Wersja będzie jeden kropka dwadzieścia kropka jeden. Bye! Aha.